Dzisiejszy ranking będę prowadził ja. Oto dziesięć rzeczy, które musicie oglądnąć, jeżeli chcecie móc nazywać siebie otaku. Jeśli czegoś z tego rankingu nie ma na waszej liście, to macie to uzupełnić. A, i tu nie ma konkretnych tytułów. W ramkach podane są tylko przykłady. Jedziemy. Miejsce dziesiąte. Coś popularnego. Musisz mieć obejrzane coś, o czym wszyscy gadają. Nie zawsze są to pozycje dobre. E, często są to badziewne pozycje. Ale wszyscy to oglądają i wszyscy o tym mówią, więc musisz to znać. Nawet po to, aby pogadać o tym, jak badziewne to jest. Na szczęście czasem trafia się coś dobrego. Miejsce dziewiąte. Coś z tak zwanej klasyki.
Eee, stare anime mnie nie interesują, kreska brzydka.
Zanim któryś z was, gołąbeczki, powie coś równie inteligentnego, niech się zastanowi, dlaczego te anime mają status klasyki. Bo są dobre, bo się nie zestarzały, bo ich oglądnięcie daje więcej frajdy niż kolejny isekai albo inne sezonowe anime, o którym zapomnisz za pół roku. Muszę tłumaczyć dalej? Miejsce ósme. Tytuł, gdzie możesz wybrać swoją waifu albo swojego husbando. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie brałeś udziału w Waifu Wars, to wiedz, że na pewno cię to czeka. Wybranie swojej ulubionej bohaterki jest niejako rytuałem przejścia w niższy stan godności człowieka, który bezpośrednio poprzedza zostanie otaku. Musisz mieć przynajmniej jedną waifu albo jednego husbando. Miejsce siódme. Coś dozwolonego od lat osiemnastu. Nawet jeśli takie rzeczy cię nie interesują, musisz znać chociaż jeden tytuł. Bo jak cię zapytają, jakie hentajce masz na koncie, to co, oczami będziesz świecić? Nieważne, czy oglądasz normalne hentai, yuri czy yaoi. Coś tam musisz mieć. Miejsce szóste. Jakiś typowy shounen. Dlaczego? Bo to fundament, na którym obecnie opiera się społeczność otaku. W tej grupie animców naprawdę jest w czym wybierać. Nie brakuje tu pozycji dobrych, złych też nie, ale nieważne co wybierzesz, zapewne będzie fajne. Miejsce piąte. Anime, które ma ponad sto odcinków. Nie mówię, że musicie je oglądać od początku do końca, ale przynajmniej jakiegoś jednego tasiemca kojarzyć należy. Tym bardziej, że zwykle zrobiły się z nich tasiemce z jednego konkretnego powodu, bo są dobre i są przez to popularne. Ani się obejrzycie, jak łykniecie jednego takiego pasożyta w całości.
Miejsce czwarte. Jakaś szojka.
Yy, to anime jest dla dziewczyn, nie będę.
Jeśli tak pomyśleliście, to wiedzcie, że pozbawiliście się szans na oglądnięcie masy zaje fajnych tytułów. To, że coś jest shoujo, nie oznacza, że jest automatycznie skliwym romansem ze wzdychającymi biszami. W tej grupie jest pełno widowiskowych, odjechanych i śmiechowych anime. Miejsce trzecie. A może coś ambitniejszego?
Yy, znowu wyjść do teatru, nie lub.
To, że coś jest ambitne, nie znaczy, że jest nudne. Ha! Jest masa tytułów, które biją popularne pozycje na głowę, nie tylko ze względu na przekaz, ale również przez to, ile frajdy daje seans. Widzicie, często gęsto miecze, karabiny i isekaje są niepotrzebne, żeby dobrze się bawić. I to bardzo dobrze. Miejsce drugie. Coś od studia Ghibli albo Ghibli, różnie się to czyta. Sorry, przy wcześniejszych punktach mogliście dyskutować, ale tu miejsca na dyskusję nie ma. Studio Ghibli ma na swoim koncie oscarowe pozycje, ale wierzcie mi, ta złota statuetka nie oddaje wielkości dzieł, które zostały stworzone przez to studio. Musicie oglądać przynajmniej jeden film od nich. Przynajmniej! Ale zalecam oglądnięcie dziesięciu lub więcej. Przyszedł czas na pierwsze miejsce. Jest pierwsze, bo jest najważniejsze. Bez niego nie masz prawa mianować swojej osoby otaku. Przy nim wszystkie pozostałe miejsca wydają się być nieważne. Czym jest to zaszczytne pierwsze miejsce? Jest to twoje ulubione anime. A jak? Musisz mieć swój ulubiony tytuł. Lubisz Tytanów? Świetnie! Uwielbiasz przygody Kirito? Bardzo dobrze. Jesteś fanem Akademii? Plus Ultra! Boku no Pico jest twoim ulubionym anime. I bardzo dobrze. I żaden kiep nie będzie ci mówił, że istnieje anime lepsze od Boku no Pico. Twoje ulubione anime jest najlepsze. Jeśli je masz, to już możesz ćwiczyć nazywanie swojej osoby otaku. No, a teraz łapka w górę.